Witam bardzo serdecznie w moim vlogu. E, tak jak obiecałem jakiś czas temu, e, pokażę moje pierwsze e, butelkowanie mojego wina e, z imbiru i, grusz, z imbiru i banana. Kupiłem moją pierwsz, pierwszą korkownicę. Taką plastikową. Myślałem o e, trójramiennej, ale stwierdziłem jednak, że mm, zobaczę, jak będzie mi się z, z tą pracowało. Mi się wydaje, że jak na moje pierwsze wino nie ma też to iść jakieś koszty. Jeśli połknę bakcyla, będę chciał robić więcej tych win i częściej, to może pomyślę o, o bardziej droższym sprzęcie. Na razie mi się wydaje, że to mi zdecydowanie wystarczy. I tak samo kupiłem takie butelki oliwkowe. To jest butelka oliwkowa typu, typu Bordeaux chyba, tak, jak się nie mylę. Bardzo ładny kształt. I takie, takie buteleczki. Akurat mam piętnaście litrów, piętnaście litrów wina. To chyba gdzieś koło dwudziestu, jak się nie mylę, butelek yy, powinno starczyć. Yy, teraz właśnie gotuję wodę. Będę za chwilę te korki wrzucę do, do wrzątku, żeby mi e, zmiękły, żeby one były, zobaczymy, jak przynajmniej teoria głosi, e, miększe i lepiej się wkładały do butelek. E, zobaczymy. Tak samo jeszcze mam e, koszulki termokurczliwe. Takie koszulki termokurczliwe, będę też je we wrzątku e, w, obkurczał. Zobaczymy, jak mi się to uda ładnie zrobić. No, taki jest plan, przynajmniej w teorii. Ja się zabieram teraz do pracy. Na samym początku umyję tak samo butelki, bo one jeszcze nie były myte. Mam pirosiarczan sodu do dezynfekcji wnętrza butelki. Tutaj jeszcze został mi po, po czyszczeniu balonu. To mi się wydaje, że to mi starczy. I tutaj sobie teraz zrobię taki roztwór. Będę po prostu przelewał, dezynfekował. Może umyję jakimś, jakąś druciarą, żeby wnętrze, żeby z jakichś takich stałych elementów ją czyścić, jak tam coś by było, jakiś brud albo coś, albo tylko dezynfekcja, która dopełni tak całość. Na razie wyłączę kamerę, bo będę mył. Za chwilę to jeszcze, jeszcze pokażę.
Mam, mam, mam na razie wstępnie umyte dwadzieścia butelek. Są umyte na razie tylko w płynie. Jeszcze teraz zrobię taki roztwór <clears throat> i go y, je dodatkowo dezynfekuję, żeby nie było bakterii w butelkach. Dobra. Y, ja robię ten roztwór i za chwilę się widzimy znowu. Tu zakładam korek. To jest moje pierwsze korkowanie z różnymi przygodami, ale to już kolejne doświadczenie. I też jest korek. Nic nie cieknie. Do końca nie wszedł, no ale jest po prostu tłoczek. Jest węższy niż korek, a z przygód, jaki miałem, już tutaj prawie większość wina rozlałem i zakorkowałem. To taka, że jedna mi się butelka przewróciła z winem. Co jeszcze? Myślałem, że wężyk już nabrał powietrza, więcej już nie będzie wina tłoczył do butelki. I się wróciłem, a okazało się, że się rurka w balonie obniżyła i dalej zaczęła e, wlewać e, przez wężyk wino do butelki i zalało mi tak trochę płytek w kuchni. Tak to e, więcej wygląda. W tym świetle ono jest y, bardzo jasne, ale z mojej perspektywy ono jest, ono jest żółte. Ono jest żółte.
Czuć mocno imbir. No i samą moc alkoholu. Czuć, że jest mocne. Jest słodkawe. Smaczne. Jak na pierwsze wino moim zdaniem to jest ok. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo jeszcze raz i do zobaczenia. Hej.